Siemano, witajcie, z tej strony Max. A w dzisiejszym odcinku, no, no nie wiem, co możemy robić. Będziemy się rozwijać po prostu. Jak uda mi się, to będzie link w opisie do dwóch innych kanałów. A teraz po prostu będziemy się rozwijać. Nic nie zrobiłem. O, udało mi się. Kolejne osiem. Okej. Mm. No to ogólnie no, pójdziemy do jakiejś kopalni. Ej, a ja mam chyba wiatr z poprzedniego odcinka. Protection two? Nie. Już znów mam trochę mam się naprawdę. Ogólnie chyba znalazłem. Chyba znalazłem statek. Ja sobie przypomniałem. Dobra, wiecie co, wykopię sobie ten węgiel. Czy no i znowu sobie szybko zrobić. Aha, się zrobiłem. Tu jest jakiś ten, a nie, to nie jest. A w ogóle ja się dziwię, że tu był tylko jeden węgiel. Węgle? Tak nie występuje jakiś jeden, jedna ruda. Znowu rozwaliłem. Nie wiem, może znalazłem skarb, może nie znalazłem skarbu. Już zapomniałem. Aha, to nie mój dom. Mm. Czy to nie psuje trochę logiki Minecrafta? Aha, powiedzcie, czy kiedyś coś takiego widzieliście? Okej, to trochę psuje logikę Minecrafta. Ale dobrze. Gdzie? Przyszedłem koło swojego domku, przyszedłem normalnie. <laughs> Ale to naprawdę psuje tak logikę Minecrafta.
Naprawdę, napiszcie, czy coś, czy widzieliście coś takiego kiedyś w Minecrafcie, a ja wam przypnę serduszko. Przynajmniej spróbuję wszystkim przypiąć. Wiem, że nie będzie jakoś dużo komentarzy pod tym filmem, ale mogę też nie mieć czasu. Też mam naukę. Mogę nie mieć czasu. Tam. <laughs> Na ten, no. Co, co, mhm. Frostwalker, czyli tak, musiałem być. Mam nawet mapę skarbu, jak tam. Mam nawet mapę skarbu, mam serce. Napiszcie mi, co się robi z sercem oceanu, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Sweeping Edge, mm, Silk Touch, Unbreaking trzy, Frostwalker, czyli chodzenie po wodzie. I gdzie ja mam to wiadro? Czy ja gdzieś zgubiłem moje wiadro? Robię sobie kilof. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Robię kilof i wiadro. Po co nawet dwa biorę? A nie, dobra, ja mam wiadro. Okej. Okej. Idziemy krążek, okej. Mam nawet jakieś patyki. Może jakąś siekierę. To bardzo mnie cieszy. Tak, na, na statku, bo dwa diaksy. Diaksy są prawie, za, prawie, no, prawie zawsze na statku. Piasek, no to wiadomo, skarb. Książki też na statku są ten. Są co ja... Aha. Aha. Zapomniałem. Jak jestem z jednego, to się robi przycisk. Biorę kilof. Ja tam zostawię sobie na razie w tej skrzynce. Ogólnie to nie chce mi się wracać, więc wezmę sobie ten. Aha. Te płytki naciskam, okej. To wrac wracamy, wracamy. A nie, ta, tam, tam to źródło, dobrze, że tam poszedłem. Tam to źródło kompletnie psuje logikę Minecrafta. Aha, w złym miejscu. Ten. W miejscu postawiłem wodę. W złym miejscu kompletnie. No, no to wiadro tutaj nie dobra, w miejscu postawiłem.
W takich buildach to węgiel występuje. Wezmę jeszcze może jeszcze za drugi kilo. Naprawdę. Jaki są? Co jest z tego węgla? Dobra, czekajcie. Um, dobra. W ogóle dzisiaj wleci film z Robloxa na jednym kanale. W wodzie. Water bucket w wodzie. Water bucket w wodzie. Nie, zostaw tą wodę. Nie mogę się zrobić. Znaczy to ogólnie też głupie trochę Minecrafta, że ta woda się kończy. A woda po prostu płynie. Chyba że jest mniej, no to wiadomo. Się kończy, no ale to jest tyle wody, że powinno płynąć dalej. Bo tu nawet widać prąd, no. No a wiadomo, no. O co chodzi. Jajka sobie pozbieram, bo mogę zrobić tort. Ciasto. Pióra! Nie wiem. O nie, ja szedłem w tamtą stronę. To jest pechowa strona. No, wpadł do lawy. To jest naprawdę pechowa strona. Tu jest jakaś kopalnia. Ja nie mam pochodni. Okej. Okay. Ej, a napiszcie mi w komentarzu, jak wgrać mody do tego. Um, do Minecrafta, bo ja nie mam zielonego pojęcia. A ja chciałbym grać z tymi modami. What the fuck? Ej, to jest trochę bez sensu, co teraz zrobiłem. Postawiłem, a postawiłem drugiej. To jest naprawdę trochę bez sensu. Ale dobra. Um, Golden Rockstar. Ogólnie to muszę zrobić water bucketa. Tam są szkielety, więc nie, nie, nie dziękuję za bardzo tam water bucketa robić. Bo jeszcze tam stracę połowę ser, połowę życia, te szkielety mnie dobiją, to już Jak obejrzycie pierwszy odcinek, to wie-, wiecie. Jak nie oglądaliście, to obejrzcie nie wstęp dla widzów, tylko tam wyprawa. O, po prostu odcinek i tam trzeci odcinek chyba. Drugi z serii Survival. Chyba drugi z serii Survival. Ym. No i po prostu wtedy, jak nie oglądaliście, a ten oglądacie, to wtedy po prostu będziecie wiedzieć, czemu tam jest pechowa scena. Chyba że w trzecim powiedziałem, nie wiem. Tak, w trzecim serii Survival powiedziałem. A czwartym w ogóle. To trochę jest naprawdę bez sensu, bo ja skaczę, patrz, zrobię coś takiego, że skaczę, wpadam w wodę i spadam. A ja jak skaczę, to później przesuwam się trochę. Chyba coś takiego. No właśnie. No. Ojeju. Jo. Uwaga, tu się logika Minecrafta, nie psuje się logika Minecrafta. A może to taki kubek żelazny. Zrobił coś takiego, że była farma ogólnie. Właśnie jak się rozkopało wodę, znaczy się nie rozkopało wody, tylko farma była nad dziurą. I ta woda, na tym się pojęcie, i ta woda tak tu zostawała, że zostawała i nie spadała w dół, tak jak tam jest, co kompletnie psuje logikę Minecrafta. Znaczy to nie, że nie spada w dół, ale... O, węgla mam dużo, przyznam szczerze. Nie, dobra, bo ja się nie będę jakoś za daleko wybierał. Jakoś za nisko, żeby ten... A ja, ja to sobie może teraz rzucę. Ten kilof mi się zaraz skończy. A O nie! Nie, Jezu, teraz jak patrzę na te buty z Frostwalkerem. Nie, nie, nie. Zapominasz, że masz buty z Frostwalkerem i robisz water bucketa. O Jezus. Patrz. To, to jest coś takiego. Poczekajcie. To jest coś takiego. Ej, co? Ej, co? Czemu ta woda z wiadra się nie zamraża? Mm. Ogólnie to ja sobie przesłałam film, bo jeszcze dzisiaj, tak, dzisiaj... Jezus Maria. Jak ja to postawiłem? Dzisiaj wrzucę film z tego, z... Okej. Ale nie w ogóle... Jak stawiasz wcześniej, wodę ktoś ci postawił i on ma buty z Frostwalkerem. Ty się nie zorientujesz i... Nie. Zapomnisz na oceanie i tak chodzi po tym. Się dziwi czemu tak spoko, szybko mu się chodzi, chociaż jakiś nuby się tylko nie skapnął, że ma buty z Frostwalkerem, więc... Dobra, to ja zrobię trochę pochodni. Znaczy, oczywiście nie z całego węgla, ale... Tam wezmę z szesnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest to. Aha, okej, tak. To akurat mi wystarczy. Mm. No to ile nagrywam już? czternaście minut. Okej. Zaraz będę kończył ten odcinek. O właśnie, nie odkryłem takiego buga. Patrzcie. Z biegu. Nie, poczekaj. Z biegu. Z biegu jestem trochę bardziej przy ścianie. A jak się normalnie położę, to jestem na środku. Widzicie? Eee. Prześpię i ym, ogólnie kończę ten odcinek. To żegnam was. Nara.